W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak zrobić proste, roślinne, bananowe ciasto bez pieczenia. By wykonać spód od ciasta, potrzebuję rozdrobnić w blenderze po szklance orzechów włoskich i nasion słonecznika. Teraz rozgniatam czternaście daktyli i dodam do nich rozdrobnione orzechy i nasiona słonecznika. I dodaję jeszcze cztery łyżki kakao i trzy łyżki roztopionego oleju kokosowego nierafinowanego. Składniki dobrze ugniatam i rozkładam na tortownicę o średnicy dwudziestu centymetrów, wyłożoną papierem do pieczenia. I ze spodu tworzę taką jednocentymetrową ściankę po bokach tortownicy. Spód odkładam na bok i wyciągam znowu blender, by przygotować bananową masę. Najpierw rozdrabniam jak najbardziej się da trzy, trzy czwarte szklanki płatków owsianych, a potem do blendera ładuję trzy banany średniej wielkości, około dziesięć daktyli świeżych. Jak wyraźnie widać na tym ujęciu, dodaję trzy łyżki pasty tahini i jeszcze trzy łyżki oleju kokosowego, e, roztopionego. I mieszam tą bananową masę z mąką z płatków owsianych. I ciasto jest już prawie gotowe. Wystarczy wylać tą masę na orzechowo-czekoladowy spód i ozdobić górę ciasta. Takie surowe ciasto pełne orzechów czy nasion na pewno będzie zdrowszą alternatywą od takiego tradycyjnego pełnego cukru i mąki, ale należy pamiętać, że warto zachować podczas jedzenia umiar. Warto mieć na uwadze, że takie ciasto ma w sobie sporą ilość tłuszczu, jest bardzo, bardzo syte, więc wystarczy malutki kawałek. I to jest tak naprawdę super, bo wtedy takim ciastem można cieszyć się bardzo długo.
A teraz testuję swoją cierpliwość, chłodząc ciasto w lodówce około pół godziny, by masa stwardniała. Jeśli ten przepis Ci się spodobał, to zapraszam Cię do moich innych filmów na tym kanale, a jeśli zrobisz takie ciasto, to życzę Ci smacznego!